Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania Samsung Galaxy S dziesięć kontra Motorola One Zoom. W przypadku Motorola One Zoom Snapdragon sześćset siedemdziesiąt pięć cztery giga ramu, w przypadku Samsunga Exynos dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia gigabajtów pamięci osiem. Sprawdźmy, jak oba fony działają, jak zarządzają aplikacjami, pozostawaniem w ramie i tym podobnymi rzeczami. To samo zrobimy w przypadku gier, więc lecimy. Który będzie szybszy? Allegro, Samsung. Następnie mamy AliExpress. Też będzie Samsung. Następnie Ceneo dla Samsunga. Galerię również Samsung. H B O Go. Oj, sorry, co ja zrobiłem? Nie to, co trzeba, podpalałem. Tyle tak to się dzieje, jak za dużo speed testów naraz. A, czekajcie, czekajcie, bo mi coś tutaj brakuje. Dobra, coś tu się poprzestawiało. Dobra, teraz jest dobrze. H B O Go dla Samsunga. Następnie mamy Iple. Tu jest Motorola. Jak dojadę kropka p l. Samsung. Następnie mamy mapy dla Samsunga. Player kropka p l. Samsung. O L X. Również Samsung. Pyszne kropka p l. Samsung. Pizza Portal dla Samsunga. Sklepy. Również Samsung. Spotify. Samsung Motorola. TapTalk. Podobnie. TripAdvisor. Tym razem Motka. Twitter dla Samsunga. Uber. Też dla Samsunga. Wykop dla Samsunga. I mamy YouTube Samsung. No, powiem wam, że widać, że Samsung szybszy, ale no to różnice są dosłownie po chwili, a zobaczcie ceny tych smartfonów, więc no. Pytanie, czy warto dopłacać. Dalej sprawdźmy RAM, cztery giga, osiem giga, co jedzie w ramie? No Allegro widzimy, że w jednym w ramie, drugim nie. AliExpress tak samo, czyli Samsung trzyma, Motorola niestety nie, Ceneo to samo, Galerię podobnie, H B O Go w obu w ramie, Ipla tu w ramie, tu nie, jak dojadę podobnie, mapy podobnie, Player kropka p l, jak widzicie, O L X podobnie, Pyszne kropka p l podobnie, Pizza Portal podobnie, sklepy obu w ramie, Spotify tu w ramie, tu nie, TapTalk podobnie, TripAdvisor W obu poza ramem. Twitter. W jednym ramie, drugim nie. Uber. Jak widzicie, w Samsungu w ramie, tutaj w Motce niestety nie. Wykop tu w pamięci, tutaj nie. I mamy YouTube w ramie, tu poza ramem. Dobra, sprawdźmy gry, więc tu na razie wygrywa Samsung, jeżeli chodzi o RAM również. No to lecimy. Co będzie w przypadku mm, gier? Asphalt dziewięć. Wyczyściłem pamięć, więc zobaczmy, który będzie lepiej odpalał nam gry. I Asphalt dziewięć dla kogo? Samsung. No to już nie ma tak max zaraz szybko po. Motorola nie odpala, trochę dłużej czekamy. Asphalt osiem. Samsung. No i tu już trochę dłużej czekamy też na Motorola. Temple Run dwa. Jak to będzie? Też Samsung odpalił. Motka trochę dłużej. Czekamy. Ciach, dobra, wracamy do głównego. Subway Surfers. Samsung. No i trochę dłuższe oczekiwanie na Motorola. Dead Trigger dwa. Odpalone. Tu minęła chwila dłużej. Asphalt Extreme dla Samsunga. Tu dopiero, o, ja zamknę już Samsungu, ale widzieliście, tam już odpalona, a tu dopiero teraz. Unkilled. Czekamy, czekamy. Co tu będzie? Kto pierwszy? Głupio, że tutaj obcina strasznie rogi w tej grze Samsung. No tu jest to, widzicie, że są dwa czarne paski. Zobaczcie, jak to będzie w Motorola wyglądało. W Motorola jest, mimo że jest to, to tylko obcina kawałek u góry z racji notcha. I mamy ostatnie P U B G Mobile. I tutaj kto będzie szybszy? Pewnie Samsung. Tak też się dzieje. Jesteśmy już w grze. W przypadku P U B G. No tutaj Motorola troszkę dłużej, ale nie tak bardzo. Więc no tutaj już, już są większe różnice niż w przypadku odpalania aplikacji na korzyść Samsunga. Sprawdźmy jeszcze RAM, co w ramie. Asphalt dziewięć w ramie w Samsungu, w Motorola nie. Asphalt osiem sytuacja analogiczna. Temple Run dwa podobnie. Subway Surfers tu w ramie, tu poza.
Dead Trigger dwa w obu przypadkach w ramie. Asphalt Extreme w obu w ramie. Już trochę lepiej idzie. Jeżeli chodzi o RAM Motorola w tych kolejnych grach. Tutaj mamy poza tu w ramie. I ostatni tytuł P U B G Mobile. Tu w ramie i tu w ramie. No więc mimo czterech giga, no to coś w tym pamięci RAM było, jeżeli chodzi o gry. No cóż, tak wygląda porównanie tych smartfonów. Odnośnie jednego i drugiego macie więcej filmów, więcej porównań. Zobaczcie sobie po prostu playlistę odnośnie nich na dole. Dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, na dole jeszcze społeczności, Patronite. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy S dziesięć, Motorola One Zoom. Z tej strony Lucek, trzymajcie się ciepło. Hej!